Iorweth czeka, Duan.
Gdzie on jest?
Triss teleportowała ich do Doliny Pontaru. Zmusił ją.
Nie. Scoiatel w Aedirn zapłacą krwią za moją głupotę. Elias, przygotuj oddział do wymarszu. Ruszacie natychmiast.
We Flotsam był pogrom. Ulice spływają krwią twoich pobratymców.
Wiem. Dlatego potrzebuję twojej pomocy.
Chcesz, bym razem z tobą mordował ludzi?
Pragnę śmierci każdego z tych dłan, ale nie o to chodzi. Naszym celem jest Dolina Pontaru.
Dlaczego Dolina Pontaru?
Dolina Pontaru jest jak kawał dobrego mięsa, na który rzucają się psy.
Scoiatel gryzą najmocniej.
Bo to nasza ziemia. Z dziada pradziada. Nie jestem bandytą, Gwynblade. Jestem dowódcą wielkiej armii.
Chcesz utworzyć państwo elfów?
Państwo elfów już istnieje. Nazywa się Dol Blathanna.
Włada nią Francesca Findabair.
Włada? Nie, ona tylko wypełnia polecenia Nilfgaardu. A nam chodzi o prawdziwie wolne państwo. Kraj, w którym elf będzie mógł wejść do każdej karczmy. Kraj, w którym ludzie będą mogli bez lęku zapuszczać się w las.
I co, postanowiłeś zostać królem? Król Iorweth I?
Nie chcę być królem. Mówiłem ci już, że znam głowę, do której pasuje korona. Trzeba ją tylko na nią nałożyć.
Czyja to głowa?
Należy do kogoś, kto wierzy w prawość, uczciwość i honor. Do kogoś, kto nie zaprzeda się Nilfgaardowi za garść orenów. Do kobiety imieniem Saskia.
To twoja narzeczona?
Nie kpij, Gwynblade.
Bo mówisz o niej, jakby była dla ciebie kimś więcej niż tylko ładną główką do korony.
Zmienisz zdanie, kiedy ją poznasz. Wkrótce cały świat usłyszy o odwadze dziewicy z Aedirn.
Dowiodła już tej swojej odwagi? Czy tylko tak mówią?
Tak. Pokonała smoka.
Powiedziałeś, że udajesz się w okolice Vergen.
To prawda.
Czego miałbyś szukać u krasnoludów?
Henselt rozbił obóz ze swoją armią na prawym brzegu rzeki. Dziewica i czarodziejka zbierają armię do obrony Aedirn.
Jaka czarodziejka?
Filipa Eilhart.
Co redańska czarodziejka robi w Aedirn?
To jej sprawa.
I czego oczekuje ode mnie dowódca armii?
Żebyś wyruszył ze mną do Aedirn. Być może znajdziesz tam swoją czarodziejkę, ale na pewno poznasz kogoś, kto wkrótce zmieni układ sił na północy.
To 2 dni drogi. Nie zdążysz.
Mam plan. Dam radę.
Ta? Jaki?
Najpierw powiedz, czy nam pomożesz.
Muszę wiedzieć więcej. Teraz nie podejmę decyzji.
Nie, Wadgern. Pomogłeś mi z Leto. Dlatego w ogóle teraz rozmawiamy. Obaj chcemy dopaść tego samego sukinsyna. Ale nie zapomniałem, w jakim towarzystwie tu przypłynąłeś. Decyduj teraz. Puszczę cię wolno, jeśli odmówisz. Później nie mógłbym.
Pomogę wam. Razem dopadniemy Leto.
Świetnie. Nie ma czasu do stracenia. Musimy odbić jeńców, trzymają ich na barce.
W mieście był pogrom. Jak chcesz to zrobić z tą garstką? Nie jesteś pretensjonalny, jesteś szalony.
Moja matka też tak mówiła.
Jestem.
Jesteś wreszcie.
W faktorii aż się gotuje. Jesteś pewien, że to dobry pomysł?
Nie będziemy wchodzić do miasta. Podzielimy oddział. Ty uderzysz od przystani, dostaniesz najlepszego zwiadowcę. Ja zresztą podpłynę rzeką. Większość straży powinna być w faktorii.
Czyli pogrom jest nam na rękę.
Ująłbym to nieco inaczej.
Jasne. W przystani może być niebezpiecznie.
Jeśli liczyłeś na łatwiznę,
Nie o to chodzi. Spróbujmy podstępu, jak wcześniej z Leto.
w przystani nie zapewnię sobie wsparcia.
Ale za to strażnicy nie będą nas zatrzymywać, a na barce będzie ich tylko kilku.
Będą martwi, zanim zdążą dobyć mieczy.
A wtedy damy sygnał reszcie.
Tym razem nikt nam nie ucieknie. Zgoda, zróbmy po twojemu. Scoiatel! Evelien Wrichet! Wrichet! Za mną!
Jesteśmy na miejscu.
Musimy przejść przez bramę.
Łatwe jak lębas z masłem.
Co?
Nic, Dłan, prowadź.
Stój, kto idzie?
Elfa złapałem.
I to nie byle jakiego. Iorweth! Loredo obsra się ze szczęścia.
Kazał odprowadzić go na barkę.
Ha! A już mieliśmy topić to plugastwo.
Tutaj?
Żeby ścierwo zatruło wodę? W dole rzeki.
Idziemy.
Iorweth złapany! Zamknąć bramy, żeby nawet mysz się nie prześliznęła!
Wiesz, co jest zabawne, Gwynbleidd?
Co?
Nigdy tu nie byłem, a zamieniłem życie tych Dłan w piekło.
Jak ci się podoba w stworzonym przez siebie piekle?
Oni też widzą mnie po raz pierwszy i jakoś nie dręczą ich wyrzuty sumienia.
A powinny?
Chyba nie. Chcą patrzeć, jak umieram. Ja chcę patrzeć, jak umierają oni, tak to już jest na tym świecie. Drugie strony medalu wymyślają filozofowie z Oxenfurtu, którzy nigdy nie byli w takim miejscu jak Flotsam.
Nikt nie będzie dzisiaj umierał, Iorweth.
Stać! Gdzie ty idziesz z tym elfem?
To Iorweth. Loredo kazał przyprowadzić go na barkę więzienną.
Iorweth we własnej zasranej osobie? Kurwi syn zastrzelił mojego brata! Chyba nikt się nie obrazi, jak trochę się z nim zabawię.
Nie ma na to czasu.
A to czemu?
Dostałem polecenie doprowadzić go na barkę.
A ty kto jesteś? Elfi kochać?
Odsuń się, albo tak cię urządzę, że nie będziesz wiedział, którędy masz jeść, a którędy srać.
Dobrze już, dobrze. Idź precz. Niech suczy syn zgnije w kajdanach.
Tacy jak ten mały, skurwiały Dłan. Takich lubię najbardziej. Zabijanie ich jest jak pielenie chwastów.
Zwykłe dziękuję by wystarczyło.
Jasne, jesteś moim bohaterem.
A ty gdzie?
Prowadzę Iorwetha na barkę. Polecenie Loredo.
No dobra.
Bierz tych z lewej, z prawej są moi.
Scoiatel! Dopiero teraz ci ufam.
Zdecydowanie za wcześnie, elfie.
Wiedziałem, że się zwąchasz z tymi śmierdzielami, mutancie! Bohater się znalazł! Jeśli odpłyniecie, spalę te dziwki żywcem!
Płyniemy. Nasze kobiety są gotowe na śmierć.
Ale ja nie jestem gotowy. Idę.
Bladed One.
Nie! Ratuj elfki, Wiedźminie!
Loredo oszalał! Spali je żywcem.
Chędożyć to Wiedźmin dobrze robi.
Bijesz się jak baba!
Gdzie Loredo?
Uciekł.
Gwynblade! Loredo ściąga posiłki! Odpływamy!
Wieża płonie. Musimy skakać.
Nie możemy! Jesteśmy związane, pomóż nam!
Nie róbcie mi krzywdy!
Loredo uciekł.
Długo nie pożyje. Jeśli nie wykończą go miejscowi, zrobi to ktoś inny, to bez znaczenia. Ocaliłeś nasze kobiety. Jesteśmy twoimi dłużnikami.
Pomóż mi znaleźć królobójcę i Triss, to będziemy kwita.
W takim razie do Vergen. Odpływamy!
Vernon Roche wypłynął bez przeszkód?
Nic mu nie jest. Pogawędziliśmy chwilę, gdy szedłeś na klify z łucznikami. Chciałem, by wiedział, że odpływa tylko dlatego, że mu na to pozwoliłem. Temerskie oddziały specjalne, utworzone przez Foltesta do zwalczania Scoia'tael po pierwszej wojnie z Nilfgaardem. Weterani, profesjonaliści, najlepsi z najlepszych. To koniec, Roche. Widzisz tę tarczę? Brakowało mi tylko temerskich lilii. Pokonałem dowódców wszystkich oddziałów specjalnych na północy. Teraz będę mógł zjednoczyć Scoia'tael.
Kończ już.
Nie zabiję cię, Roche. My, Ensid, nie zabijamy ostatnich przedstawicieli wymierających gatunków. Żyj i pamiętaj, kto cię pokonał. Bo mogę to zrobić jeszcze raz. Wafail, Vernonie Roche.
Popełniasz błąd, Iorweth. Znajdę cię.
Wypływamy!
Udało się.
To dopiero początek. Ale cieszę się, że stanąłeś po właściwej stronie.
Zazdroszczę pewności.
Królobójca zagrał nam na nosie. Porwał Triss Merigold. Zupełnie jakby życie Foltesta mu nie wystarczyło i musiał mieć również jego byłą doradczynię. Nie namyślając się długo, zaokrętowałem się na barkę i zabierając ze sobą Geralta, ruszyłem w głąb Doliny Pontaru. Tam właśnie, jeśli wierzyć elfom, zebrali się wolni ludzie pod sztandarami Vergen, by walczyć z kaedweńskim najeźdźcą. Nadmienić tu należy o wyjątkowych personach, które przyłączyły się do mojej drużyny. Choć przyznaję, że przykrym jest towarzystwo łotrów i morderców z komanda Scoiatel, to pomoc Iorwetha i jego niesławnej kompanii wielce okazać się może pomocną. Pomoc pomocną... Coś nieładnie. Przydatną, o, lepiej.